Zadanie dziesiąte. Wykonaj działania pod kreską. W podpunkcie A mamy cztery tysiące siedemset sześćdziesiąt trzy dodać tysiąc dwieście trzydzieści cztery. Pamiętaj o tym, że dodawanie jest przemienne, czyli tutaj możemy zapisać, że to działanie to jest dokładnie to samo, co tysiąc dwieście trzydzieści cztery dodać cztery tysiące siedemset sześćdziesiąt trzy. I dodajemy tutaj do siebie dwie liczby czterocyfrowe. Czyli najpierw sobie tutaj zapiszemy cztery tysiące siedemset sześćdziesiąt trzy, a pod nią zapiszemy tysiąc dwieście trzydzieści cztery, pamiętając o tym, żeby liczby z rzędu tysięcy i z rzędu setek, i z rzędu dziesiątek, i z rzędu jedności stały idealnie jedna pod drugą. Zapisujemy, że dodajemy, stawiamy kreskę i zabieramy się za dodawanie. trzy plus cztery to jest siedem, więc siódemkę zapisujemy dokładnie w tej samej kolumnie, w której stoi trójka i czwórka. Następnie mamy sześć plus trzy to jest dziewięć, więc dziewiątkę zapisujemy również idealnie w tej samej kolumnie, w której stoi szóstka i trójka. Potem mamy siedem plus dwa, to też jest dziewięć, więc tę dziewiątkę musimy teraz zapisać też idealnie w tej samej kolumnie, w której stoi siódemka i dwójka. No i ostatnie dodawanie cztery plus jeden to jest pięć. Więc piątkę też musimy zapisać idealnie w tej samej kolumnie, w której stoi i czwórka, i jedynka. Ponieważ tutaj dodajemy liczby, które mają taką samą liczbę cyfr, w związku z powyższym tutaj możemy też to zapisać odwrotnie. Też pamiętając o tym, żeby cyfry stojące w odpowiednich rzędach były idealnie pod sobą. No to dodajmy teraz to do siebie. cztery plus trzy to jest siedem. Następnie, no właśnie, tutaj teraz zobacz, co zrobiłam. Zapisałam troszeczkę po prawej stronie. Pamiętajmy o tym, żeby idealnie te wyniki zapisać w tej samej kolumnie, w której stoją te cyfry, które dodajemy do siebie. cztery plus trzy to jest siedem. Następnie mamy trzy plus dziewięć. No właśnie, ja już tutaj powiedziałam dziewięć, bo już sobie wymyśliłam wynik. Pomyślałam o wyniku. trzy plus sześć oczywiście to jest dziewięć. Następnie dwa plus siedem to też jest dziewięć. No i jeden plus cztery to jest pięć. Widzimy zatem, że cztery tysiące siedemset sześćdziesiąt trzy plus tysiąc dwieście trzydzieści cztery to jest pięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. Zajmiemy się teraz działaniem, które znajduje się w podpunkcie B. Tutaj mamy trzy tysiące czterysta dwanaście i do tego dodajemy cztery tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Pamiętaj o tym, że to jest dokładnie to samo, co cztery tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i do tego dodajemy trzy tysiące czterysta dwanaście.
I teraz sobie zapiszmy, że mamy trzy tysiące czterysta dwanaście i do tego dodajemy cztery tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. I znowu przypominam, że cyfry z rzędu jedności mają stać pod sobą, z rzędu dziesiątek mają stać pod sobą, z rzędu setek mają stać pod sobą i z rzędu tysięcy również mają stać pod sobą. Zapisujemy tutaj znak dodawania, zapisujemy kreskę i zabieramy się za dodawanie. Zaczynamy zawsze od lewej strony. dwa plus dziewięć sobie tutaj zapiszmy. dwa plus dziewięć to jest jedenaście. I jedynkę, którą tutaj uzyskaliśmy, zapisujemy w tej samej kolumnie, która stoi tutaj, czyli pod dwójką i dziewiątką. Natomiast jedynkę z rzędu dziesiątek zapisujemy już w kolumnie kolejnej. I tutaj mamy dodawanie trzech liczb, czyli mamy jeden plus jeden plus dziewięć. jeden plus jeden to jest dwa i dwa plus dziewięć no, też nam daje jedenaście. I znowu tę jedynkę tutaj, która stoi w rzędzie jedności, zapisujemy w tej samej kolumnie, która stoi tutaj. Natomiast jedynkę, która stoi w rzędzie dziesiątek, zapisujemy w kolumnie dalej. I tu mamy dodawanie trzech liczb, czyli będziemy mieli jeden, dodać cztery i dodać pięć. jeden dodać cztery to jest pięć i pięć plus pięć to jest dziesięć. I teraz zero, które tutaj uzyskaliśmy, zapisujemy w tej samej kolumnie, która znajduje się tutaj. Natomiast jedynkę, którą tu uzyskaliśmy, zapisujemy już w kolumnie obok. Tutaj może ja te zaznaczenia wytrę i zapiszę jeszcze raz. Tu mamy zero, tu mamy jedynkę. I na tym etapie dodajemy znowu trzy liczby, czyli będziemy mieli jeden, dodać trzy oraz dodać cztery. jeden plus trzy to cztery i cztery plus cztery to jest osiem, więc tutaj uzyskujemy ósemkę. Teraz zobaczmy, co nam wyjdzie, jeżeli tak, w taki sposób, w takiej kolejności te liczby dodamy. Czyli będziemy mieli cztery tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i do tego dodajemy trzy tysiące czterysta dwanaście. Tutaj również pamiętamy o tym, żeby czytelnie zapisać cyfry z rzędu jedności, dobrze pod sobą, cyfry z rzędu dziesiątek, dobrze pod sobą, cyfry z rzędu setek, dobrze pod sobą i cyfry z rzędu tysięcy również dobrze pod sobą. No i znowu zaczynamy od lewej strony, czyli mamy tutaj dziewięć plus dwa. Zapiszmy sobie dziewięć plus dwa to jest jedenaście. I teraz tę cyfrę, która stoi w rzędzie jedności, zapisuję w tej samej kolumnie, w której stoi dziewiątka i dwójka. Natomiast cyfrę, która stoi w rzędzie dziesiątek, zapisuję już w kolumnie dalej, czyli tu mamy jedynkę. I na tym etapie dodajemy już trzy liczby do siebie, czyli będziemy mieli jeden plus dziewięć i plus jeden. jeden plus dziewięć to jest dziesięć i dziesięć plus jeden to jest jedenaście. I znowu cyfrę z rzędu jedności zapisujemy w tej samej kolumnie, w której stoi jedynka, dziewiątka i jedynka.
Natomiast cyfrę z rzędu dziesiątek zapisujemy już w kolumnie obok. No i tutaj mamy dodawanie trzech liczb. Będziemy mieli jeden, dodać pięć i dodać cztery. jeden dodać pięć to jest sześć i sześć plus cztery jest równe liczbie dziesięć. I cyfrę z rzędu jedności zapisujemy w tej samej kolumnie, w której stoi jedynka, piątka i czwórka, oczywiście pod kreską. Zapisujemy, no i cyfrę, która stoi w rzędzie dziesiątek, zapisujemy w kolumnie obok i tutaj znowu mamy dodawanie trzech liczb, czyli będziemy mieli jeden, dodać cztery i dodać trzy. jeden dodać cztery to jest pięć, plus trzy to jest osiem i tutaj tę ósemkę zapisujemy w tym miejscu. Czyli widzimy, że trzy tysiące czterysta dwanaście dodać cztery tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć to jest nic innego jak osiem tysięcy jedenaście.